Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z taką małą ciekawostką, a mianowicie dowiemy się, jak dostać się do tajemniczej groty i do tajemniczego drzewa. Ja wiem, że te informacje to już są bardzo, bardzo stare, praktycznie jak ta gra, bo one wyszły jakby razem z wyjściem The Sims 4, bo wtedy pojawiło się właśnie i to tajemnicze drzewo, i ukryta grota. Ale być może ktoś jeszcze o tym nie wie, może ktoś niedawno zaczął grać i potrzebuje takich informacji. Także na szybciutko. To jest bardzo, bardzo proste. Więc pierwsza rzecz, jak dostać się do ukrytej groty? W ogóle gdzie ta grota jest i po co tam iść, <laughs> prawda? I tutaj pomoże nam w tym nasz bohater dzisiejszego odcinka, Wiktor. Po pierwsze trzeba mieć Sima, no to już mamy. Także punkt pierwszy mamy zaliczony. Punkt drugi, ten sim musi posiadać umiejętność majsterkowania na poziomie 10. Jak widać jest majsterkowanie na poziomie 10. I teraz taka dygresja. Jeżeli mamy sima, który tego majsterkowania jeszcze nie rozwinął, no to są różne opcje. Albo tak jak tutaj nam podpowiadają, czyli kupujemy stół do rzeźbienia i dłubiemy w tym belki różne w tym drewnie, albo naprawiamy i ulepszamy jakąś armaturę typu, nie wiem, kibelki, wanny, prysznice, zlewy kuchenne, radia, lodówki. Wszystko, co ulepszymy i wszystko, co naprawimy, podbija nam umiejętność majsterkowania. Możemy też kupić książkę, chyba tak, i też z niej się uczyć majsterkowania. To jest takie, można powiedzieć, takie wyjścia i rozwiązania typowe w grze zawarte dla osób, które spokojnie sobie grają i chcą tę umiejętność zdobywać w takim rytmie swobodnej gry. Natomiast jeżeli ktoś się nudzi albo komuś po prostu się śpieszy i chciałby już mieć tego sima z 10. poziomem majsterkowania, to są jeszcze inne rozwiązania. <laughs> A mianowicie, o patrzcie, spotkał się z sąsiadką chyba swoją, tak?
Weskanaya, Tenavib, Filpa, Shursanitva.
Tak, Cyprianą. Dobrze, ale wracając, można to zrobić też modem bądź kodem. I tak, jeśli chodzi o mod, nie każdy chce używać modów i nie każdy może użyć modów w swojej grze. No ja tutaj akurat mam ten MC Command Center, więc pokażę Wam na tym przykładzie. Jeżeli potrzebuję, żeby sim szybko sobie tam wbił, dajmy na to to majsterkowanie, to wybieram sobie tutaj cheats, czyli kody. Spełnię aspiracje, szukam sobie tutaj, modyfikuj informacje o simie, kody umiejętności. I tutaj wybieram sobie ustaw poziom umiejętności, bo mi chodzi o jedną konkretną umiejętność i spośród tych wszystkich tutaj, które są, szukam sobie tej, co mnie interesuje, czyli majsterkowanie. Klikam sobie na to, zatwierdzam i wybieram poziom. No mój sim ma 10, dlatego tu jest 10, ale gdyby miał zerowy, to by było 0, czy 2, albo 3, zależy na jakim poziomie jest. Wtedy wbijam sobie tutaj tę cyfrę, daję OK i on sobie zdobywa tę umiejętność i wychodzę z tego wszystkiego.
I to jest taki prosty, można powiedzieć, sposób dla osób, które chcą i mogą użyć modów w grze. A w tym przypadku tego konkretnego moda MC Command Center. No ja tutaj mam go w bardzo okrojonej ilości, bo ja sobie używam tylko tych rzeczy, z których korzystam, innych w ogóle nie instaluję do gry. Dlatego, że ja jakby <laughs> no jestem zwolenniczką tego, żeby ograniczać ilość modów w grze, dlatego że no za każdym razem, kiedy mamy aktualizację gry, trzeba pilnować aktualizacji również modów. I jeśli się o tym nie chce pamiętać, bądź z jakichś przyczyn nie może się <laughs> jakoś tego zapamiętać, no to lepiej tych modów nie mieć w grze, albo właśnie mieć ich mało, to wtedy szybko się sprawdzi, czy tam ten jeden czy dwa mody wymagają aktualizacji. Dobra, ale wracamy do tematu. I jest jeszcze jedna metoda dla osób, które nie używają w ogóle modów, bądź też nie mogą tych modów użyć, bo tak też się zdarza. I jest to po prostu wbicie umiejętności kodem. Jak to zrobić? A mianowicie robi się to tak. Już Wam pokazuję. Otwieramy konsolę kodów, czyli wciskamy CTRL, Shift i C na klawiaturze. Ja Wam to napiszę tu na ekranie, żeby to było jasne. I tutaj pojawia się nam u góry taki pasek. Jest to pasek konsoli kodów. W tym paseczku wklikujemy się, bo to jest cały czas wersja dla osób, które mają grę na komputerze, na pececie. Bo ja gram na pececie. Natomiast nie wiem, jak jest na konsolach, nie wiem, jak jest na Macach. Podejrzewam, że na Macu jest podobnie. Natomiast jeśli chodzi o konsolę, to tam z tego, co gdzieś czytałam w internecie, prawdopodobnie <laughs> trzeba wcisnąć 4 tylne przyciski na padzie, żeby się w ogóle ta konsola kodów nam otworzyła i wtedy możemy działać, możemy wpisywać sobie te kody. Ale dobra, wracamy do tego. Jesteśmy już w tej konsoli kodów. Wpisujemy sobie pierwszy kod. Testing checks true. Testing. Nie, kropki tam nie ma. I po wpisaniu tego kodu dajemy sobie Enter. I teraz dopiero mamy dostępną taką możliwość, żeby w ogóle jakiś kod nam zadziałał. Więc dajemy ten kod, o który nam w tym momencie chodzi. I jest to taki kod stats set skill level handiness i dajemy 10, bo chcemy, żeby nasz sim miał 10. poziom tej umiejętności. Ja Wam ten kod napiszę na ekranie, a ja wpiszę go teraz tutaj w konsolę. I dajemy sobie Enter.
Bekanoy Shuna.
W tym momencie sim powinien otrzymać ten poziom umiejętności.
Ciao.
U mnie się tu nic nie wydarzyło, z tego względu, że mój sim już ma ten poziom umiejętności. No i dobra, zamykamy konsolę kodów, znowu CTRL Shift plus C i możemy wracać do naszej normalnej rozgrywki. Zaraz Wam pokażę, gdzie to jest dokładnie.
Tutaj jest Oaza Zdrój, prawda? To jest to miasto z podstawki, to wszyscy o tym wiemy doskonale. I jak wchodzimy sobie, to ładujemy się na park. Nie na żadną inną dzielnicę, tylko konkretnie do parku. Tutaj w to miejsce, tu na środku mapy. Dobra, mój sim już tam jest, więc daję X. Jesteśmy już tutaj. I teraz, idąc z tego kierunku, podążamy sobie dalej, dalej, dalej. Tu jest taka jakby dróżka. Także idziemy, idziemy i tu zobaczcie, jest takie miejsce, gdzie mamy gryla, kosz na śmieci, miejsce, żeby sobie usiąść, ławeczka. I tu jest właśnie ukryta grota. Ja mu dam, żeby on sobie tutaj przybiegł truchtem może. Przyspieszę go, niech on sobie podąża. O, coś mu tu się pojawiła, jakaś słodka zachcianka. Także, no, tak chciałabym wam pokazać, żebyście zobaczyli, gdzie to, w którym miejscu jest. Widzicie, musicie przejść, przejść aż prawie tu do samego końca, żeby znaleźć tę ukrytą grotę. Tędy, tędy, o, od tego głównego placu zabaw. Idziemy, idziemy, idziemy i dochodzimy do groty. No i jeżeli mamy ten poziom umiejętności, to mamy po prostu wybij wejście. Jeżeli go nie mamy, to jest informacja o tym, że no niestety, ale twój sim tam musi mieć ten poziom umiejętności odpowiedni. No i zaczynamy. Dajesz tutaj, Wiktor. Wiktor sobie poradzi, to jest kowboj zaprawiony w bojach. Także świetnie, myślę, że sobie da radę. O, widzicie? I teraz to jest idealny <laughs> moment na to, żeby, jeżeli ktoś chce sobie zostawić odkrywanie tej groty dla siebie, nie chce tutaj mieć spoilerów, to jest idealny moment na to, żeby wyłączyć ten filmik, bo za chwilę wejdziemy do tej groty. Pojawi się tu kilka pytań, przez które przebrniemy i sobie wejdziemy do groty. A pozostałych <laughs> zapraszam dalej. Dobrze. Zbadaj grotę w takim razie. Wchodzimy do środka. I mamy pierwszy pop-up. Badanie jaskini. Nieustraszony badacz Wiktor decyduje się zwiedzić jaskinię. Dostępne są tu dwie ścieżki. Węższa jest pełna stalaktytów i stalagnitów. Dobrze czytam? Stalaktytów i stalagmitów, <laughs> ale być może Wiktor zdoła się między nimi przecisnąć. I mamy iść wąską czy szeroką? Idźmy tą wąską. Ja powiem szczerze, nie pamiętam, którą ścieżkę wybrać. Jeśli nam się nie uda dojść za pierwszym razem, to powtórzymy. Dobra, bierzemy wąską ścieżkę. Czekamy, co nam się tu dalej pojawi. Szczupły jest, to sobie poradzi. <laughs> Dalej. W ciemnej, krętej szczelinie trudno się poruszać. Wiktor szybko poddaje się bezsilności i frustracji. I co? Wyszedł. A widzicie, nie udało nam się. Tu mi jakiś last exemption wyskoczył, ale okej, nie przejmujemy się tym. Zawstydzony. Można by pomyśleć, że trudno zgubić się w tajemniczym miejscu. I można by się bardzo zdziwić. <laughs> Dobrze, wchodzimy jeszcze raz w takim razie. My się nie poddajemy, zaraz tutaj uda nam się przejść.
I znów badanie jaskini. No, skoro była wąska, to teraz szeroka ścieżka. I dalej. Nie warto narażać się bez potrzeby. Wiktor podąża głównym odgałęzieniem i w słabej poświacie zauważa zakos drogi, która prowadzi stopniowo w górę, a także chybotliwą drabinę opuszczającą się w głąb. Kurczę, pójdź zakosem czy drabiną? Wiecie co? A idźmy drabiną tym razem. Zobaczymy. Badanie. Dalej jest. Wiktor ostrożnie zagłębia się w czarną otchłań, po omacku szukając drogi wśród meandrujących szczelin. Po długiej podróży w dół przestrzeń poniżej zaczyna wypełniać słabe lazurowe światło. Wiktor może zejść na ciemną, omszałą krawędź przepaści albo kontynuować schodzenie w błękit. Ja myślę, że pójdziemy sobie w błękit, nie? Czyli wejdź na półkę, czy wspinaj się dalej? Zaraz. Wiktor może zejść na ciemną, omszałą krawędź przepaści. Nie, to wspinaj się dalej. Wiktor schodzi po wydawałoby się niezliczonych szczeblach, coraz niżej i niżej. Po wyczerpującej wędrówce zdaje sobie sprawę, że musi wracać, inaczej utknie tu na zawsze. No nie, serio? Moment. Serio? <laughs> Do 3 razy sztuka. Mykaj, jeszcze raz, Wiktor. Jeszcze raz. Znów badanie. Idziemy szeroką, nie? Bo ona nas dobrze poprowadziła wtedy. Okej. Poszliśmy drabiną i wtedy puściło nas dalej, więc idziemy dalej drabiną. Półka czy wspinaczka? I wzięłam wspinaczkę i wróciliśmy, prawda? Więc bierzemy półkę. No, nareszcie! Wiktor podąża bez wysiłku naprzód miękką, omszałą ścieżką. W pewnej chwili dostrzega wejście do pięknej groty. Wejdź do groty bądź wróć do wejścia. No oczywiście, że wchodzimy do groty. I czy chcesz, by Wiktor wyruszył do zapomnianej groty? Tak. Oto jesteśmy. I tak wygląda ta grota. Czyli tutaj jest jakby to wejście, z którego przyszliśmy. A tutaj mamy jak to w grocie, o, jakieś tam żaby. Szukaj sobie żabek. Jakieś skały. Nie wiem, co to jest ten prostokąt taki oświetlony, ale wydaje mi się, że jak kiedyś tu przychodziłam, to tak nie wyglądało. Może to jakiś bug się zrobił. Tutaj też mamy coś, co to jest. Skorzystać z kibelka możemy. A potrzebujesz? No, skorzystaj sobie. Jakieś takie szpargały, jakieś takie dziwne rzeczy, ale no nie możemy tego dotknąć, nie możemy tutaj nic poszukać, to szkoda. Idziemy dalej, idziemy dalej. Zobaczcie, o. Pięknie tutaj jest, ta poświata taka ładna.
Przybiegnij tutaj i ryby. Czyli tutaj możemy sobie rybki łowić. Zbadaj wodę. I z tego co wiem, a w zasadzie z tego co pamiętam, patrzę co tu jeszcze rośnie. Cebula i tutaj cebula. To nic tu więcej nie ma. Można sobie dojść tutaj ścieżką w to miejsce. Jest tutaj ładnie, możemy podziwiać te widoki. Przyjemnie, takie jest uczucie takiego chłodu, prawda? <laughs> Ale jest całkiem fajnie i przyjemnie, tak trochę magicznie. I chyba tutaj można złowić tę rybę nietoperza. Jeśli ktoś zbiera kolekcję ryb, to warto, żeby sobie odblokował tę grotę i tutaj przychodzi łowić, bo możliwe, że tylko w tym miejscu ta ryba jest dostępna, ale to tak na 100% pewna nie jestem. Wiem, że tu można ją złowić. No on tutaj widzę bada tę wodę. Nie wiem, czy on jest na tyle sprytny. Woda aż tętni życiem. Wiktor wypatruje głodną rybę. To wampirza kałamarnica. Tylko czeka, by ją złowić. Czyli to jest ten gatunek ryby, tak? Wiktor zapisał w notatniku informacje na temat swojego odkrycia. Kliknij, o, no pokaż nam. Wampirza kałamarnica. O, widzicie? To ja nawet nie wiedziałam, że to można złowić, bo wiem, że ryba nietoperz tutaj była. A tu jest rzadkie. Niech nie zwiedzie cię urok lub jego brak. <laughs> No fajnie. Można złowić bez przynęty. Bo jestem ciekawa właśnie, czy tę rybę nietoperza tutaj on wyczai. Ojeju, coś tu się podziało, zaraz go ogarnę. Woda tętni życiem, tu, tu, tu. Płotka. Tylko czeka, aby ją złowić. Dobra. Czyli <laughs> patrzcie, jak się zamachnął. Niezły wędkarz z niego. Jemu jest chyba gorąco z tego, co tu widzę. I głodny jest, także... Dobra. Zaraz zmienimy mu strój, żeby się tutaj nam nie zagotował. A, załóż sobie cokolwiek. I powiem wam, że pójdziemy teraz z drugiej strony, bo tu jest taki myk. Nie wiem, czy wiecie o tym, muszę go nakarmić. Masz coś do jedzenia? Holender nie masz. To nic, po drodze coś zjemy. Tu jest taki myk, że do tej groty jest jeszcze drugie wejście. Ja kiedyś o tym, powiem szczerze, nie wiedziałam. Dopiero po jakimś czasie zajarzyłam, że jest drugie wejście. No, zajarzyłam, jakie <laughs> znalazłam w grze. Także zaraz wam to pokażę. Wychodzimy sobie z tej groty. I teraz jesteśmy na mapie świata, na mapie Oazy Zdrój i byliśmy tutaj w tym parku Pustynny Kwiat. I z tego parku przedostaliśmy się do groty, prawda? A teraz do tej samej groty możemy pójść z tej dzielnicy, gdzie landgrabowie mieszkają. Więc ładujemy się po prostu na dom landgrabów. Jesteśmy przed domem landgrabów. Tak, piękna willa, niedawno odnowiona przez twórców gry. No niedawno, jakiś czas temu, ale tak mi się <laughs> wydaje, że niedawno, bo rzadko przychodzę w te rejony mapy. Pięknie ten dom wygląda teraz po tej renowacji, naprawdę. No ale dobra, wracamy.
I tutaj, słuchajcie, moi drodzy, jest takie zejście. Tu już dalej iść nie można, bo tu jest jeszcze jakby taka droga, gdzie już kończy się mapa. Możemy sobie tylko tam popatrzeć, czy coś tam jeszcze jest. A my wchodzimy tutaj. Podejdź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Między te skały, w taki wąwozik jakby. Widzicie, idziemy sobie tym wąwozem. Idziemy, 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 idziemy. Nawet tutaj mamy jakieś krzaczki. Patrzcie, co to jest. Wiśnia. Uuu. Niektórzy poszukują wiśni do swoich rozgrywek. To tu jest, jakby co. Widzę, że tu też rosną jakieś marchewki. Idziemy dalej, idziemy dalej. Przebiegnij tutaj. I tu na samym końcu tego wąwozu jest drugie wejście do tej samej jaskini. Wybierz się do zapomnianej groty bądź zbadaj. Jeśli damy zbadaj, czekajcie, ja mu dam, żeby on tutaj podszedł. Jeśli damy zbadaj, no to będziemy mieli te pop-upy, prawda, które nas tam mogą wprowadzić do jaskini bądź wyrzucić nas na zewnątrz z powrotem. Albo wybieramy wybierz się do groty i wchodzimy do groty. I tak, jeżeli byśmy tutaj przyszli pierwszy raz, zamiast tam w parku otwierać sobie wejście do jaskini, przyszlibyśmy tu, to to wejście byłoby zablokowane deskami i musielibyśmy tak samo jak w parku rozbić te deski i dopiero wejść. No ale że myśmy tu byli, wchodząc w tym tamtym drugim wejściem, no to mamy tutaj odblokowane. I tak to wygląda. I tak wygląda cała sytuacja z tą ukrytą grotą. Także no, czy warto tam zajrzeć? Myślę, że warto, jeżeli ktoś zbiera kolekcję ryb, albo po prostu dla takich walorów no, oglądania tego, bo jest tam całkiem przyjemnie, troszkę tak mroczno, troszkę magicznie. Także no, z tego powodu na pewno warto. I tak mi się wydaje właśnie z tą kolekcją ryb, że kiedyś, kiedyś jak zbierałam, to przychodziłam właśnie do tej groty, bo niektóre ryby były tylko tam dostępne. I zdaje się, że tam właśnie była ta ryba nietoperz. O, to jest chyba to, jak się nie mylę. Ale możliwe, że też można ją złowić gdzieś indziej zupełnie. No dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o tę grotę. Jest jeszcze jedno takie miejsce dosyć ciekawe, a mianowicie to jest taka ukryta polana, tajemnicza polana. Ona jest w Wierzbowej Zatoczce i zaraz sobie tam pójdziemy, tylko już pożegnamy się z Wiktorem, który tu coś usilnie na telefonie klika, bo on ma dosyć dobrze rozwinięte różne umiejętności, a tam wydaje mi się, że trzeba sima, to znaczy może każdy sim to zrobić, wejść do tajemniczej polany, ale sim, który nie ma absolutnie żadnych umiejętności, również jest w stanie tam wejść. Także można powiedzieć, że jest to jeszcze prostsze, bo tam nie ma żadnych wymogów. Bierzesz sima jakiegokolwiek i po prostu idziesz na tę polanę. Ale żeby to już tak sprawdzić dogłębnie, to wezmę taką simeczkę, która jest taką zupełnie czystą kartką, prosto z kasa i nie ma żadnych umiejętności. Także za chwilę spotykamy się już w Wierzbowej Zatoczce. A oto i nasza simeczka.
Laura Małysz, taka mi się wylosowała, świeżutko, dopiero co z kasa wyskoczyła. Także zobaczmy, umiejętności są zerowe, nie ma żadnych umiejętności. I ona nam właśnie pokaże i poniekąd udowodni nam to, że można do tego drzewa tajemniczego dostać się nie mając żadnych umiejętności, więc to idzie jeszcze łatwiej niż z tą grotą, prawda? Tu nie musimy żadnych kodów, nic, po prostu idziemy do drzewa, cyk, bryk i to działa. I już Wam pokazuję, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Wierzbowej Zatoczce, w tej dzielnicy tutaj, po prawej stronie na dole, o tutaj gdzie widać, tutaj jest twój sim, ten napis mi tu pokazuje. I akurat ta simka mieszka w tym domku, a drzewo jest tu. Tutaj, gdzie ten domek, widzicie? Tu, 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 na tej polanie. Tak więc wszystko jasne, nawigacja już <laughs> włączona. Idziemy dalej. Nasza simeczka jest. Podchodzimy sobie do tego drzewa. To jest ta dzielnica, patrzcie, tu jest pusta działka, tu są te podstawowe domki, tu jest domek, który też niedawno przeszedł taki remont, odświeżenie zrobione przez twórców gry. Bardzo fajnie to teraz wygląda. My drzewo mamy tutaj. Co prawda jest zima, ale tu pora roku jakby nie gra roli. Już podchodzimy. No to jest to drzewo. Podejdź tutaj. Pora roku tutaj nie gra roli, bo do tego drzewa o każdej porze roku możemy się dostać. Ono jest takie specyficzne, widzicie, nie gubi liści na zimę. I tutaj są takie kolorowe jakieś małe pnącza, roślinki. Klikamy obejrzyj. No i nasza simeczka podchodzi sobie bliżej i ogląda to drzewo. Przyspieszymy troszeczkę. O, już, już, już gdzieś poszła. Chodź tutaj jeszcze raz, bo one tak robią, te nasze simki. Obejrzy, odejdzie. Trzeba je chwilę tutaj po prostu przypilnować, żeby dobrze się temu drzewu przyjrzały. Podlej, widzicie? Po pewnym czasie pojawia nam się dodatkowa opcja. Także podlewamy. No tutaj trzeba po prostu się nie poddawać. I jeszcze raz podlej. Także ona co zrobi, jakąś interakcję, to ucieka, ale to nie przejmujcie się tym, po prostu trzeba ją tutaj ściągać, żeby jeszcze raz podlej, żeby przychodziła, oglądała i podlewała aż do skutku. I teraz mamy trzecią opcję, pochwal liście, więc kiedy pojawia się nowa opcja, wybieramy po prostu tę nową opcję.
Zombie. Lamarck. Obi.
Rozmawiaj o naturze, dobra. Rozmawiamy o naturze.
Simona Sap.
Tak.
Shali. Yiflomano.
O, stój. Chodź, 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 chodź. Podejdź tutaj. Jak ty masz na imię? Powiedzieć Laura. Bardzo ładne imię się wylosowało. Dobrze, no i stój, gdzie?
Arvo.
O, ucieka mi. No dobra. Mamy tak, obejrzyj, podlej, zbadaj, wybierz się na leśną polanę i rozmawiaj o naturze. Damy, żeby zbadała. Zobaczymy, czy dowiemy się czegoś nowego, a potem już pójdziemy sobie na leśną polanę. O, czyli ona weszła. Czyli to tak działa, bo ja już też zapomniałam trochę, jak to było, że jeśli zbadaj, to mamy te... Czekajcie, nie, damy to.
To mamy te pop-upy przygoda w drzewie, a jeżeli damy wybierz się na leśną polanę, to podejrzewam, że od razu nas na tę polanę przeniesie. No tak by to logicznie można było zrozumieć. No dobra, przygoda w drzewie. Ten pień jest o wiele większy niż na to wygląda. Jest tu ciemno, ale w jakiś sposób nie straszno. Lekka poświata to jedyne widoczne światło, a szmer wody to jedyny słyszalny dźwięk. Idź za dźwiękiem, idź za światłem. Pójdziemy tym razem za światłem. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Przygoda w drzewie i wróć do wejścia w drzewie, czyli nie trzeba iść za światłem w tym <laughs> przypadku. Laura idzie w stronę światła, szybko zdając sobie sprawę, że blask dochodzi z miejsca, przez które tu weszła. Więc jeszcze raz zbadaj. Jeszcze raz badamy. I to jest tak jak z tą grotą. Do skutku, słuchajcie. I znów zaczynamy. Teraz idziemy za dźwiękiem w takim razie. Chciałam tu skasować i nie mogę, bo szybko to leci. Mamy dalszą część przygody. Laura opuszcza się dalej. Jest tu nieco głębiej i nieco ciemniej. Cichy plusk daje jej znać, że właśnie weszła do płytkiego strumienia. Idź z nurtem, idź pod prąd. Pójdźmy z nurtem. I co? Dobrze, idziemy dalej. Laura wybiera nurt o najmniejszym oporze i ma nadzieję, że strumyk nie wpada do kanału ściekowego. Jej uwagę rozprasza eteryczna mgła, która świeci złowieszczo. Unikaj tej mgły albo wejdź. A wejdź w mgłę.
Robot.
O, i udało nam się. Mgła jest ciepła i przyjazna, o ile mgły mogą być przyjazne. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, Laura czuje, że coś nią zakręciło i teraz ma przed sobą wyjście z jaskini. Aha, czyli jednak się nie udało? Jak to? Idź na polanę, wróć do wejścia w drzewie. Idź na polanę, czyli jeśli kliknę idź na polanę, to już mnie przeniesie, rozumiem. A wróć do wejścia w drzewie, to wyjdę sobie tutaj. Okej, coś ona się zawstydziła. Mhm. Zwiedzenie otoczeniem. Można by pomyśleć, że trudno się zgubić w tajemniczym miejscu. A to to samo jest, co było u Wiktora, jak <laughs> nie udało mu się tam w grocie, prawda? Dobrze, no to teraz spróbujmy tutaj wybierz się na leśną polanę, czyli tę opcję, która była dostępna od samego początku.
Nasty. Huh.
No i teraz mamy podróż. Czy chcesz, by Laura wyruszyła na leśną polanę? I to jest znowu miejsce idealne do tego, by jeżeli ktoś nie chce sobie spoilerować, chce sam tę polanę odwiedzić i zobaczyć ją w swojej grze po raz pierwszy, no to może w tym momencie zakończyć oglądanie tego filmiku. Natomiast pozostałych zapraszam, idziemy w głąb drzewa.
I jesteśmy sobie na polanie. Zobaczcie, pięknie tutaj jest. Mamy jeziorko na środku, możemy iść na ryby, szukać żab. Damy, żeby szukała żaby. Pokażę Wam to tak troszeczkę z góry. Czyli tutaj gdzieś zaczęliśmy, tak? Tutaiśmy weszły. Na środku jest jeziorko, tu są takie przyjemne drzewa, kwiaty. Możemy szukać żabek, możemy łowić rybki. Tu jest takie dojście do wody, do łowienia ryb. Tu jest bardzo takie fajne, taki wodospad z tęczą, nie? I powiem Wam, że jak tutaj przychodziłam, zresztą teraz też, to zawsze to miejsce mi się kojarzyło z jakimś takim światem wróżek, baśniowym. Tutaj są takie właśnie motyle się pojawiają i zawsze miałam nadzieję, że to jest taki przedsmak tego, jak będzie wyglądał świat wróżek i że w ogóle dojdzie świat wróżek do Simsów kiedyś. Bo ja tak mam z postaciami nadnaturalnymi, że ja je bardzo lubię. Lubię sobie zagrać nimi raz, dobrze je poznać, ograć, a potem znowu wracam do grania zwykłymi simami. Ale ogólnie rzecz biorąc, lubię, kiedy dochodzi coś nowego do gry i te postacie nadnaturalne, ciekawi mnie to, jak są zrobione, jak działają, te ich drzewka umiejętności. Fajna sprawa to jest. I ta polana zawsze mi przywodzi na myśl wróżki z poprzednich części gry, z The Sims 3. No zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże, czy twórcy też dadzą nam wróżki tutaj, w czwóreczce. No dobrze, i tu możemy sobie wrócić do domu. Jestem ciekawa, czy też Wam ta polana kojarzy się z wróżkami i czy czekacie na wróżki w The Sims 4, czy chcielibyście taki dodatek zobaczyć do The Sims 4. Podzielcie się ze mną w komentarzach swoją opinią. Mam nadzieję, że ten poradnik komuś się przyda i że spędziliście miło czas oglądając go. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do następnego. Cześć!